Otwieramy matrioszkę. Taką rosyjską laleczkę. Co ma w środku? Kolejną laleczkę. A w środku ma kolejną jajeczkę? Nie. Co to? Jakaś niespodzianka. Co to za niespodzianka? Chyba taka czekoladowa. No ale czy też będzie tam zabawka? Jakaż tam będzie zabawka? Zobaczymy. To jest jakaś niebieska zabawka. Instrukcja, ale chyba niepotrzebna. Chyba dam to radę zmontować. Dawaj te nóżki. Jakieś takie chude nóżki. Dziwny niebieski kolor. Cóż to może być? To chyba jest z tego filmu Avatar. Część druga albo trzecia. Istota wody. To jest chyba główny bohater Jake Sully. A co on jeszcze może robić? On może w nocy świecić. Ale super. To potem sprawdzę, jak świeci w nocy, jak będzie już ciemno. To wam pokażę w kolejnym filmie. A teraz postrzelamy sobie z łuku razem z Jake'em Sully. A co tu jeszcze w tej matrioszce będzie? Laleczka? A w niej laleczka. A w niej kolejna laleczka? A w tej laleczce laleczka? Nie, to już ostatnia laleczka. Piękne dwie figurki. Jak malowane. Łapcie jeszcze kod 3D do gry Play-Doh. Jake Sully. Awatar wśród swoich.